Witajcie kochani w kolejnym czytaniu. Dzisiaj będzie trochę inaczej. Dzisiaj poproszę Waszych przewodników, żeby przedstawili Wam kogoś bardzo, bardzo specjalnego, mianowicie Wasze zwierzę mocy, które obecnie przy Was stoi i które Was wspiera. Więc co to jest zwierzę mocy? To jest taki rodzaj energii przewodnika duchowego, jakby ubrany w energię zwierzęcia i dający Wam pogląd na to, co się u Was dzieje, ale jak Was też może wspierać. Zwierzęta duchowe to są zwierzęta mocy, to są synonimy i one się zmieniają w zależności od sytuacji, od etapu życia, w którym jesteście. Są te też zwierzęta totemiczne i totem to jest jedno zwierzę na całe życie, zwykle. Czyli rodzimy się z taką energią, rodzimy się z tym wsparciem i ono z nami jest. Natomiast zwierzęta duchowe albo zwierzęta mocy zmieniają się w zależności od etapu, w jakim jesteśmy. Więc tradycyjnie wybierzcie sobie piórko. To jest grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. Ponieważ zwierząt duchowych może być kilka, bo mogą wspierać Was w tej samej sytuacji, ale w różnych aspektach. Więc jeżeli jedno, wyraźnie piórko, jedno piórko wyraźnie Was przyciąga, to weźcie jedno piórko, natomiast jeżeli dwa lub trzy, to weźcie dwa lub trzy. No to to działa. To jest grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. I lecimy. Witaj, grupa pierwsza. Wybraliście to piórko i tutaj jest Wasze zwierzę mocy. I pod tym piórkiem kryje się łabędź. Łabędź jako Wasze zwierzę mocy. Przeczytam Wam, co jest na karcie. Ty, który przepływasz poprzez wody mojej duszy, przynieś mi wiedzę i światło. Pomóż mi przetransformować się w elegancję i grację, lekkość. Zainspiruj mnie swoją godnością i swoim duchem piękna.
Pamiętacie bajkę o brzydkim kaczątku? Ona bardzo, bardzo pięknie oddaje istotę tego, czego ym, przesłaniem jest łabędź. Mianowicie pewnego rodzaju transformacji z takiej osóbki, która trochę była niedoceniana, trochę zakompleksiona, mało pewna siebie, troszeczkę taka, takie brzydkie kaczątko, odstająca od innych. I to wy, odstająca, wyróżniająca się wśród tłumu. To inaczej trochę brzmi niż odstająca od innych. I właściwie oba określenia bardzo do Was pasują. Natomiast teraz jesteście w tym momencie, gdzie to brzydkie kaczątko wyrosło. Po prostu wyrosło i zamieniliście się w pięknego łabędzia. Co jeszcze bardzo przychodzi mi? Mam obraz takiej pięknej przypowieści o orle i kurze. Um, autorem chyba jest Anthony de Mello. I przypowieść brzmi tak, że farmer znalazł w górach jajo. To było jajo orła. I on postanowił to jajo zabrać i podłożył kuro, kurom w kurniku, żeby sobie to jajo wysiadywały. I po jakimś czasie wykluł się mały orzełek. I mały orzełek mieszkał na tej farmie. Był przekonany, że jest kurą. Wiedział, że troszeczkę inaczej wygląda, że tak naprawdę miał inny dziób, więc trochę trudniej mu było dziobać w ziemi i wybierać robaczki, ale próbował. Nawet próbował troszeczkę wzlatywać, ale ponieważ kury go tego nie uczyły i one tego nie robiły, to on też nie, bo bardzo chciał przynależeć do tej grupy, bo nie znał niczego innego. No i tak sobie, wiecie, żył na tej farmie, grzebał pazurami w podwórku i pewnego dnia na niebie, wysoko, wysoko, zobaczył szybującego orła. I ten orzeł był tak dostojny, tak piękny, tak pełen gracji i majestatu. Krążył nad farmą. I ten mały orzeł w zachwycie, siedząc na ziemi, Zapytał starego koguta: słuchaj, kogucie, a co to jest za ten, co to jest za wspaniały ptak, który krąży nad farmą? A kogut spojrzał w niebo i mówi: o, to jest orzeł. To jest król ptaków i król przestworzy. To jest, to jest majestat sam w sobie. Ale ty się nim nie zajmuj, bo my nie jesteśmy tacy jak on. I wiecie, co zrobił ten orzeł na farmie? On do końca życia tam został i nieporadnie próbował wydziobywać swoim zakrzywionym dziobem robaczki z ziemi. I dożył tam starości i umarł w przeświadczeniu, że jest kurą. Trochę inną, ale kurą. Nie jesteś kurą, jesteś orłem. A łabędź ci o tym przypomina. Jeżeli macie ochotę doczytać sobie o tym zwierzęciu mocy, to polecam Wam wpisać w wyszukiwarkę łabędź, zwierzę mocy albo zwierzę duchowe. I wyskoczy Wam mnóstwo opisów. I mam nadzieję, że będzie to dla Was ogromną inspiracją. Buziaki mocne i do następnego. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tutaj jest Wasze zwierzę mocy. I zaraz je poznacie. Łoś. Mądrość. Pozwól, żeby Twoja głowa i umysł sięgnęły gwiazd. Jednak utrzymuj swoje stopy mocno na ziemi. Wsłuchaj się w, staro, w starodawną mądrość swojej duszy. Przez Ciebie mówią Twoi przodkowie. Wiesz ogromnie wiele. Wiecie, łoś um, łączy niejako niebę, niebo z ziemią. On mówi tak, sięgaj gwiazd, Ale pamiętaj o stopach, niech one mocno będą osadzone w ziemi, żebyś nie odleciał za daleko i za wysoko, tylko żebyś się spokojnie, żebyś zawsze miał grunt pod nogami. I przewodnicy pokazują mi taki obraz balonu, takiego balonu do podróżowania. I wiecie, czasza balonu jest wypełniona gorącym powietrzem, ale kosz ma obciążenie. I ten balon w wizji, który mam, ma trochę za lekkie obciążenie. To jesteście wy, ten balon. Ma trochę za lekkie obciążenie i przez to traci sterowność. Wiecie, miota nim, leci oczywiście, ale w dziesięciu kierunkach na, jednocześnie. A ludźmi, którzy siedzą w koszu, po prostu rzuca na boki. Potrzebujecie uziemienia. Potrzebujecie być w tej energii, w której jesteście, takiej bardzo wysokiej, bardzo kreatywnej, bardzo duchowej, ale pamiętajcie o tym, żeby mieć swoją kotwicę na ziemi. To jest bardzo, bardzo ważne. Trochę tak jakbyście mieli nadmiary energetyczne w sobie. To może, może być Wam na przykład gorąco, możecie, wiecie, buchać gorącem, stopy gorące, możecie mieć bóle głowy, e, możecie być bardzo rozdrażnieni. Potrzebujecie osadzenia i uziemienia. I łoś jako zwierzę mocy mówi Wam o tym i Wam w tym może pomóc. Chodźcie dużo w naturze, najlepiej na boso. Bierzcie takie wyciszające kąpiele. I poczytajcie sobie jeszcze o tym, jakie znaczenie dodatkowe i przesłanie ma łoś. Jeżeli w wyszukiwarkę wpiszecie łoś zwierzę mocy albo łoś zwierzę duchowe, to wyskoczy Wam bardzo dużo linków. Poczytajcie sobie o tym jeszcze. Po prostu potrzebujecie, potrzebujecie się osadzić w świecie materialnym. To znaczy, że jeszcze potrzebujecie popracować nad swoją czakrą podstawy. Jeżeli, jeżeli medytujecie, macie jakieś medytacje prowadzone na przykład, to skupcie się na czakrze podstawy. Żeby ją dobrze doenergetyzować i ustabilizować, to Wam bardzo pomoże złapać ten balans. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa.
Witaj, grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tutaj jest Wasze zwierzę mocy. Zaraz je poznacie. O, jednorożec. Nieskończone możliwości. Jesteś suwerenem. Jesteś, jesteś w dwóch światach jednocześnie. Jesteś władcą swojego losu. To nie chodzi o to, że jesteś woźnicą, który trzyma um, lejce i powozi powozem swojego życia. Nawet nie jesteś koniem, dzikim koniem, który w największej wolności po prostu leci, biegnie gdzie chce, jest po prostu szybkością i wolnością. Ty jesteś jeszcze więcej. Ty jesteś jednorożcem, który może biec, a może też wzlecieć. Może być, a może, może go nie być. I to też jest stabilne i solidne. Otacza cię magia miłości, piękno cię transformuje i chodzisz w świetle. Słuchaj duchów światła. Odwróć wzrok i uważność od jakiegokolwiek odcienia czerni. I wyjdź poza zwyczajność. Wyjdź poza zwykłość, wyjdź poza to, co jest ustalone, co jest schematyczne i stwórz swoją legendę. Teraz jest na to czas. I teraz w tych obszarach masz wsparcie. Mieć jednorożca za zwierzę mocy to jest naprawdę turbo moment. Dobrze z niego skorzystajcie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej <clears throat> o, o tym, co niesie za sobą jednorożec, to wpiszcie w wyszukiwarkę jednorożec, zwierzę mocy albo zwierzę duchowe. Będziecie mieli bardzo dużo informacji dodatkowych. Buziaki mocne i do następnego. Pa, pa.